Zadanie dziesiąte. W trójkącie równobocznym ABC zaznaczono punkt P, który odległy jest od boków trójkąta o 5 pierwiastek z 3, 3 pierwiastek z 3, 2 pierwiastek z 3. Oblicz pole tego trójkąta. Wykonajmy rysunek. Rysujemy trójkąt ABC. Zaznaczamy boki przez A. No i właśnie, przez H oznaczmy wysokość trójkąta równobocznego, a A niech to będzie bok trójkąta równobocznego. Zaznaczmy wewnątrz tego trójkąta również punkt P i kluczową rolą w tym zadaniu będzie połączenie punktu P z wierzchołkami naszego trójkąta. I ważnym elementem, w zasadzie najważniejszym w zadaniu, jest zauważenie tego faktu, że pole trójkąta równobocznego ABC jest równe sumie pól tych mniejszych trójkątów. Tutaj oznaczyłem je kolorami, a teraz oznaczę na rysunku również każdy z nich odpowiednim kolorem. No właśnie, już rozłożyliśmy duży trójkąt na takie trójkąty składowe, więc teraz trzeba po prostu rozpisać pole trójkąta ABC i pole tych trójkątów składowych. Na początku trzeba się zastanowić, czy do pola trójkąta ABC wstawić wzór na trójkąt równoboczny a kwadrat pierwiastek z 3 na 4, czy może wzór na pole trójkąta ze szkoły podstawowej 1 druga a razy h. Teraz na rysunku zaznaczmy również wysokości, które są tutaj w zadaniu dane. Zgodnie z treścią zadania wiemy w zadaniu, że odległości, czyli wysokości tych trójkątów są podane tutaj w treści w zadaniu. No i teraz to pole rozpiszemy ze wzoru na pole trójkąta 1 druga a razy h. Rozpisaliśmy wzór na pole trójkąta równobocznego. Teraz rozpiszmy również wzory na poszczególne mniejsze trójkąty. Wzór na pole trójkąta żółtego. 1 druga podstawa A razy H1. Pole trójkąta zielonego 1 druga A podstawa razy wysokość H2. I podobnie robimy z trójkątem trzecim, czerwonym. Widzimy, że tutaj w każdym z tych wyrażeń występuje wyrażenie 1 druga A, więc całe równanie dzielimy przez 1 druga A, więc te elementy nam się redukują, skracają i zostaje cała reszta, czyli z lewej strony H równa się H1 plus H2 plus H3.
Myślę, że widzisz, że H1 i H2 i H3 są to właśnie te podane w zadaniu liczby. Więc wysokość możemy obliczyć, podstawiając liczby i dodając je do siebie. Razem wysokość jest równa 10 pierwiastek z 3. Jest to wysokość trójkąta równobocznego. A przecież znamy wzór na wysokość trójkąta równobocznego. Ten wzór ma następującą postać. I właśnie możemy prawą stronę tego równania przyrównać do 10 pierwiastków z 3. No właśnie, przyrównujemy. Widzimy, że tutaj można stronami skrócić pierwiastki. A przez 2 równa się 10, więc a równa się 20. Mamy już bok trójkąta równobocznego. Teraz bardzo prosto obliczymy pole. Mamy wzór na pole trójkąta równobocznego. W miejsce literki A wstawiamy 20. Stąd mamy 20 do kwadratu, pierwiastek z 3 na 4. Dalej same rachunki. 20 razy 20 to 400, pierwiastek z 3 na 4. Tutaj jeszcze skrócimy i 100 pierwiastek z 3. W zadaniu nie były podane jednostki, więc tutaj możemy tak zostawić, jak jest. Dajemy odpowiedź do zadania. Pole trójkąta ABC jest równe 100 pierwiastek z 3 jednostek kwadratowych.